Pewien ogrodnik, który w niejednym rozrabiał ogrodzie, uważa, że rododendron to jedno z najładniejszych nazwisk w przyrodzie. I nie ma, mówi, piękniejszej kwiatowej symfonii od orkiestry rododendronów, kiedy się w pełni rozrododendroni. Rododendronów jest ilość szalona. Także może się zdarzyć, że jeden rododendron nie zna drugiego rododendrona. Spotkają się przypadkowo, bywa na rabatach albo na klombach. I nagle, ni z tego, ni z owego, wybucha bomba. Kim pan jest? Pyta jeden drugiego takim rododendronim tonem. Jak to kim? Ja? Ja jestem rododendronem. Moją babką była babka równa. Moja zaś subtelna była niby, niby pianka. Jak się nazywała pańska z domu? Rododendronówna. A pańska? Rododondreżanka. Pogadają jeszcze trochę i na pewno nie zdziwcie się, gdy znacie życie. Znajdą obaj jedną wspólną krewną, dosyć bliską ciotkę, azalię mianowicie.